Cześć, witajcie serdecznie na moim kanale. Ja jestem Klaudia i witam się z Wami z deszczowej Szwajcarii. Tym razem jestem w Zurich. Tam za mną, jak widzicie, mam postawioną parasolkę. Na szczęście hotel właśnie nam zapewniał parasol. A ja właśnie czekam na busa, bo jadę do pewnego miejsca. W ogóle jeszcze taka akcja w hotelu. Kiedy ja się spieszę, to zawsze musi się coś wydarzyć. Szybko się odprawiłam, od razu jeszcze przy odbiorze mojej karty do pokoju poprosiłam o bilet na autobus, ponieważ również bilety na autobus dostajemy z hotelu. I słuchajcie, szybko się odwracam, żeby wziąć moją walizkę i szybko śmigać do pokoju, żeby tylko i wyłącznie się przebrać i od razu wyruszyć w trasę, ponieważ czas mnie goni, bo na to miejsce, do którego właśnie się wybieram, mam wykupiony bilet na konkretną godzinę i wyobraźcie sobie, że ktoś inny zabrał moją walizę. Nie wiem, jakim cudem mieliśmy dużo czasu, w sensie, no wiecie, no zupełnie te walizki, bo już później przyszedł ten chłopak, który moją zabrał, musiałam tam na niego 5 minut w tym lobby poczekać. W ogóle zupełnie nasze walizki się różniły. No nie powiem, trochę się zdenerwowałam, no ale nic. Na szczęście to nie było, wiecie, jak już wylądowaliśmy, bo też się tak zdarza, że po prostu inni zabierają innych walizki i dopiero w domu się skapną, że to nie jest ich torba. No i już myślę, że odezwę się do Was z mojego miejsca docelowego. Ja już jestem w autobusie, ale jeszcze Wam wytłumaczę, jak my te karty do naszego pokoju otrzymujemy. No to więc zawsze ustawiamy się w kolejkę i pierwszy otrzymuje ten, który jest, jakby to powiedzieć, najwyżej postawiony, jakby od najwyższego szczebla. Czyli pierwsza osoba, która otrzyma kartę do swojego pokoju hotelowego, jest kapitan, później pierwszy oficer, później szef pokładu, team liderzy, załoga z pierwszej klasy, załoga z biznes klasy, no i na samym końcu klasa ekonomiczna. A nasze wielkie walizy mamy po prostu postawione gdzieś tam obok w jednym miejscu. No i po prostu ktoś z tej wyższej klasy się pomylił. Ja tego nie zauważyłam, bo walizy były za mną. Nigdy mi się też to nie przytrafiło. No i niestety właśnie taka pomyłka po raz pierwszy zaszła. No, w Londynie miałam dwupiętrowe autobusy, a tutaj w Szwajcarii mam dwupiętrowy pociąg.
O matko, czy wy to widzicie? Ja pod taką górę mam tam iść? Może i w sumie dobrze mi to zrobi taki trening właśnie przed tą moją atrakcją, na którą się wybieram. Powiem wam, siła przyciągania tutaj zadziałała. Tak bardzo nie chciałam iść pod tę górę, bo jakoś mnie tak mapka prowadziła, ale jednak okazało się po tych złotych znakach, że jest droga normalna, nie trzeba iść pod górę. Słuchajcie, dotarłam już do miejsca docelowego, czyli do domu, do manufaktury czekolady Lindt Lindor. Powiem wam, że zapach na zewnątrz już się taki niesamowity unosi. Mam taką ochotę na czekoladę. Dobra, już bez zbędnego gadania idziemy do środka. Dobra, jako że dotarłam tutaj godzinę przed czasem z mojego biletu, nie pozwolili mi wejść wcześniej, więc mam teraz czas, żeby udać się tutaj do sklepu.
Słuchajcie, chodzę sobie tutaj po tym sklepie, oglądam te czekolady, nagrywam, chodzę z tym moim kijem, z mikrofonem i po prostu ludzie pewnej narodowości, nie dość tego, że w samolocie, to tutaj do mnie cały czas przepraszam, przepraszam, przepraszam. Ja takie jeny, ja już nie jestem w pracy, nie? Ja tak się odwracam, o co w ogóle chodzi. Oni do mnie, ja mam jakieś czekolady, coś tam, oni sobie myślą, że ja tutaj pracuję. Powiem wam już na tą, przepraszam, już szlak jasny trafia, zwłaszcza jak jestem po pracy. Podnieśli mi ciśnienie, ale dobra, zaraz wchodzę do muzeum, będę próbowała czekolad. Już się nie mogę doczekać. Dobra, właśnie odebrałam mojego pilota i idę na wycieczkę.
Historią, ale teraz czas na to, na co najbardziej wyczekiwałam, czyli próbowanie czekolady. Tutaj przy każdej fontannie dostępne są łyżeczki i można sobie właśnie na nie nałożyć czekoladę i się delektować. Więc rozpoczynam od mojej ulubionej. Znalazłam maszynę, gdzie tutaj się w ogóle podkłada rękę i czekolada wypada.
Kurde, nie złapałam. A teraz wylosuję, do którego miejsca kolejno polecę. Kolejny raj dla mnie. I wszystkie te cukierki na wyciągnięcie ręki. O, super, to o smaku sernika najbardziej mnie interesują. Dobra, ja teraz idę wszystkich tych czekolad próbować. I już teraz wiem, dlaczego tutaj nie można wnosić ze sobą toreb. Dobra, słuchajcie, próba cheesecake'a. Już widzę, że to jest w polewie białej czekolady. Ale słodkie. Powiem wam, ciekawy ma smak, ale jednak oryginalny, biała czekolada lepszy. Więc cieszę się, że mogłam właśnie tutaj spróbować, bo chciałam kupić, ale wcale bym tego nie kupiła. O, zobaczcie, tutaj znajdują się autentyczne maszyny do wyrobu czekolady Lindt Lindor. No ja zdecydowanie bym się nie nadawała do pracy w takiej fabryce, ponieważ po prostu wszystko bym wyjadła.
Czekałam w kolejce, bo tutaj powinnam zeskanować swój bilet i wylosować jakąś czekoladę. I parę osób przede mną przestało to działać. Słuchajcie, stałam chwilę przy tej maszynie, bo się zbulwersowałam, zaczęłam coś tam klikać i jakieś dziewczyny tak do siebie mówią, a ona to naprawia, ona to naprawia. Ja nie wiem, czy ja naprawdę wyglądam jak tutaj pracownik, ale słuchajcie, koniec końców, jak ona to powiedziała, to to nagle zaczęło działać. No i zeskanowałam mój bilet i wylosowałam taką czekoladę z pomarańczą. I na tym moja wycieczka tutaj się kończy, więc odezwę się do Was już z hotelu. Dobra, ja już wróciłam do mojego hotelu. Trochę zmęczenia widać w moich oczach, ponieważ od samutkiego rana jestem na nogach. I tutaj już będę się powtarzać, ale ta okazja do zwiedzania różnych miejsc, pracując jako stewardesa, niestety wiąże się właśnie z brakiem odpoczynku, ale że jako jestem tutaj po raz pierwszy i naprawdę byłam zmotywowana, aby odwiedzić te miejsce, no to jednak wszystko poszło zgodnie z planem i bardzo się cieszę, że udało mi się odwiedzić właśnie tę fabrykę czekolady Lindt Lindor w Szwajcarii. I teraz od razu chciałam Wam podsumować tę wycieczkę. Bilet wstępu kosztował, przeliczając na polskie złotówki, około 70 zł. Wejście jest na konkretną godzinę, natomiast jak już wejdziemy, to mamy tak naprawdę nielimitowany czas na zwiedzanie. Wiadomo, do godziny zamknięcia muzeum. Czas zwiedzania to około 1,5 godziny, podczas której właśnie możemy dowiedzieć się więcej o historii produkcji czekolady oraz mamy możliwość skosztowania jej. To, co właśnie mi się podobało najbardziej. Szkoda tylko, że nie było możliwości posmakowania chociaż troszeczkę rzadko dostępnych smaków.
Jednak były tam już cukierki, które bardzo dobrze znam i są ogólnie dostępne. Jedynym taką nowością, takim zaskoczeniem, którego wcześniej nie próbowałam, no to był ten cukierek o smaku sernika. No ale niestety jakoś on mnie specjalnie nie urzekł i jednak te oryginalne smaki są chyba moimi ulubionymi. Więc wycieczkę uważam za jak najbardziej udaną. No, powiem Wam szczerze tak. Specjalnie do Szwajcarii przylatywać tylko, żeby właśnie odwiedzić te miejsce, no to moim zdaniem nie opłaca się. Ale natomiast jak już tutaj jesteście, to przy okazji naprawdę bardzo warto zaliczyć właśnie te miejsce. Ja jako że już naprawdę jestem zmęczona, to pomału będę się szykowała do łóżka. Jeszcze chciałabym sobie zadzwonić do najbliższych, a z Wami zobaczę się w kolejnym odcinku. No i przy okazji chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować, że oglądacie moje filmiki. Chciałam Wam również podziękować za wszystkie komentarze, za łapki w górę, za subskrypcje. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.